Pan Grzegorz. Żywienie optymalne stosuję około pół roku. Natychmiast przytyłem, mam podrażnioną skórę, wypryski. Mam też kamienie w nerkach. Co robię źle?
Nie ma w tym odżywianiu proporcji dobranych odpowiednio do pana. Pewnie jest za dużo białka, bo skoro wypryski, no to znaczy, a poza tym przede wszystkim nie działają filtry w organizmie, czyli nie działa prawidłowo wątroba, ona tego nie umie metabolizować i nie działają odpowiednio nerki, dlatego te wszystkie toksyny, które nazbierały się w pana organizmie, po prostu wychodzą skórą. Jeżeli do tego jest zbyt dużo białka do potrzeb, no to efekt taki jest. Może to tycie to nie jest gromadzenie tkanki tłuszczowej, ale gromadzenie wody właśnie z powodu toksyn. Im więcej toksyn organizm zatrzymuje i nie potrafi się ich pozbyć, tym więcej też zatrzymuje w sobie wody. Ciało się robi wtedy takie ciastowate, powiedziałabym, i to jest właśnie znak, że tutaj należy ten organizm po prostu oczyścić najpierw. I dopiero wtedy, nawet tak jak mówiłam na początku, może jednodniowe głodówki, przeliczenie sobie odpowiedniej ilości białka do swoich potrzeb. Przypominam, że obliczamy te białko na wagę należną, a nie na wagę, którą się ma, jeżeli się jest w wadze, nadwadze albo otyłości, bo to jest też bardzo częsty błąd popełniany, że obliczamy sobie te proporcje na wagę, którą posiadamy, a nie na tą, którą powinniśmy mieć. Także tu widziałabym takie dwie główne uwagi, zwrócić na białko i na stan właśnie takiego zatrucia organizmu poprzednim życiem, że tak powiem, nie? Bo to dopiero teraz wychodzi. Takie wypryski na skórze to też jest forma oczyszczenia, znaczy taki sygnał, że to jednak się dzieje w tym organizmie i tylko trzeba trochę temu wszystkiemu pomóc. Także zwrócić na to uwagę.
Już się zaczyna nam reinkarnacja wkradać w poprzednie życie.
<laughs> No bo tak to jest, nie?
No tak to jest, tak, tak. To jest narodzenie na nowo.
Przynajmniej ja jak rozmawiam z pacjentami, no to bardzo często używam tego stwierdzenia w poprzednim życiu, bo wszystko się zmienia.
Tak. To jest narodzenie na nowo, tak.